Klaster Zabłocie 2022 to przede wszystkim inicjatywa prezydenta w zaspokojeniu potrzeb mieszkańców Zabłocia, aktywistów, różnego rodzaju przedsiębiorców, mikroprzedsiębiorców, startupów, którzy wielokrotnie podkreślali, że Zabłocie to jest jeden z bardziej dynamicznie rozwijających się terenów poprzemysłowych na terenie Krakowa. To jest teren, który zmienia swoje oblicze w sposób radykalny, dlatego że widzimy, że powstają tam apartamentowce, powstają tam ciekawe obiekty usługowe, biurowe, konsultacje społeczne, które były prowadzone w odniesieniu do wykorzystania tego terenu, również wpisania tego obszaru w miejski program rewitalizacji miasta Krakowa, wskazuje na to, że przede wszystkim mieszkańcy z tego obszaru oczekują, że to będzie takie miejsce, które będzie pewnego rodzaju przestrzenią aktywności społecznej, szeroko rozumianej, nie tylko na płaszczyźnie gospodarczej, ale na płaszczyźnie intelektualnej. To będzie miejsce spotkań również środowisk o różnej grupie wiekowej, począwszy od ludzi młodych, dzieci, jak i seniorów. Sama lokalizacja w sąsiedztwie Akademii Krakowskiej i w takim, bym powiedział, miejscu, które powoli zaczyna się kształtować jako w pewnym sensie centrum Zabłocia, skutkuje tym, że ten projekt naprawdę ma bardzo poważne szanse. My głęboko wierzymy, że po realizacji tej inwestycji zakładamy, że ta inwestycja będzie skończona w ciągu najbliższych 2 lat, a w zasadzie do końca przyszłego roku, dlatego że takie są uwarunkowania wynikające z umowy na dofinansowanie środkami zewnętrznymi. To jest inwestycja rzędu około 40 milionów złotych, z czego blisko połowa to są środki zewnętrzne. I to będą dwa budynki o łącznej powierzchni 6000 m2, które będą właśnie miały szansę być siedzibą dla organizacji pozarządowych, dla różnego rodzaju mikroprzedsiębiorców, dla startupów, których przecież w Krakowie jest bardzo dużo. Ja myślę, że ten pomysł, zwłaszcza w dzisiejszym okresie dużej aktywizacji społecznej, różnego rodzaju grup nieformalnych, ma szansę powodzenia i my po prostu staramy się wyjść naprzeciw, żeby zrealizować właściwe standardy w sensie takiego obiektu, który by zachęcał do przyjścia i do prowadzenia takiej działalności. Oczywiście ważne jest to, aby w momencie, kiedy zostanie ten obiekt zrealizowany, wybrać właściwych operatorów, którzy będą potrafili nadać docelowe przeznaczenie tym obiektom. To jest zawsze największy problem z odpowiednimi ludźmi, ale wydaje mi się, że w Krakowie jest tylu prężnych, dynamicznych ludzi, którzy mają różnego rodzaju koncepcje bardzo ciekawe, że sądzę, że ta przestrzeń bardzo szybko po oddaniu wypełni się ciekawymi pomysłami.